Jeśli miałbym zastanawiać się nad pytaniem, które najczęściej zadają mi ludzie, to prawdopodobnie byłoby to pytanie: skąd ty bierzesz tyle energii, dlaczego jesteś taki pozytywny? Być może odpowiedź, której w tym momencie udzielę, będzie dla was jakaś zastanawiająca, tajemnicza, nie, mistyczna, nazywajcie to jak chcecie, ale dla mnie odpowiedź jest banalnie prosta. Czerpię ją z wnętrza. <laughs> I nie dlatego, że ja wewnątrz siebie mam nie, niespożyte pokłady energii, nie dlatego. Z wnętrza to znaczy sam decyduję o tym, że patrzę głównie na dobre cechy ludzi, zjawisk, rzeczy. I ta decyzja, że skupiam się na dobrych rzeczach, powoduje, że otaczają mnie te dobre zjawiska, prawda? E, no, oczywiście gdybym skupiał się na szukaniu dziury w całym, e, no to byłbym przygnębiony tym, że wiele jest niedoskonałości wokół nas, bo no, niestety każdy popełnia błędy, ze mną oczywiście na czele. I cała zabawa teraz polega na tym, że jeśli otaczasz się dobrem, no to automatycznie, podświadomie sam dążysz do, do tego dobra, do, do uśmiechu, do, do pozytywnej energii i tak dalej. Prostych rzeczy, drobnych czynności, które dają potem jakiś e, duży obrazek. Natomiast oczywiście jeśli szukasz dziury w całym, no to sam jesteś przygnębiony i takie samozadowolenie twoje no nie jest już takie, jakby mogło być. Stoimy na tle, stoję na, na tle mm, ściany z graffiti. To wydaje mi się, że to jest świetny przykład, y, który unaoczni nam, jak to działa. Graffiti jest piękne, no to jest sztuka. Y, wiele osób ma, ma genialny talent. Tylko oczywiście, jeśli ten talent jest pożytkowany w dobrych do tego miejscach, no na przykład na legalnych ścianach, y, tak jak tutaj. Oczywiście, jeśli graffiti skupia się na tym, żeby, żeby coś niszczyć, coś, na co nie, po, nie pozwalają właściciele tego, żeby to niszczyć, no to oczywiście ta sztuka daje nam już ten wyraz właśnie negatywny, to, to szukanie dziury w całym. Natomiast tutaj wszystko pięknie. Piękna sztuka, tam gdzie można i możemy skupić się na tym pozytywnym aspekcie malowania, rysowania, graffiti, jakkolwiek byś tego nie nazwał. Zatem pamiętaj, sekret szukania mm, energii, nieskończonych pokładów energii jest w tobie, w decyzji, którą podejmujesz. Czy chcesz szukać dobrych zjawisk, czy chcesz szukać dziury w całym. Wydaje mi się, że wybór jest banalnie prosty, ale ten wybór należy do ciebie.